W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku Poronianie jak co roku wyczekiwali swojego święta. Jednak niekorzystna aura pokrzyżowała plany organizatorom Poroniańskiego Lata. Ulewne deszcze i ogłoszony w przeddzień imprezy Dzień Żałoby Narodowej spowodowały, że lipcowe obchody zostały przeniesione na sierpień.
No z trzy roki z rzędu. Zadzwonił Stanisław Wawrytko, gadając, trzeba być, trzeba być na, na Poroniańskim Lecie, jest duże święto. No to zawołali mnie, żebych, żebych była. Może była grosą dziewczyną i się może nadawała do tego. Trzeba by było może kiedy zapytać, często ją widzę Hanię Zbójnickę, ale tak zawsze nie mam pamięci do tego, ale to chyba jej był strój własny ślubny, bo pamiętam, że spódnica jest chyba dość tak krótko na wtedy w tą modę, dwadzieścia roków temu, tako prawie za łydkę, ale no, to, to był jej strój.
szesnastego sierpnia, w trzeci dzień imprezy, zostało wystawione widowisko regionalne pod tytułem Wesele u Jędrzejowej w wykonaniu dziecięcego zespołu góralskiego Siuchaje z Gminnego Ośrodka Kultury w Poroninie.
Ten pierwszy raz był dla mnie najtrudniejszy, bo sama nie wiedziała, kto będzie, nie mieliśmy żadnej próby. To wszystko było takie, wszystko płynące z serca. Tam my się w ogóle nie przygotowywali, trzeba by być, trzeba było być, każdy wiedział, co mu robić, jak się ustawić, gdzie być i no w ogóle przebywanie z takim towarzystwem zacnym, góralskim, to, to dla mnie była przyjemność. Pierwszy tak, pierwszy był Wojtek Polok. <laughs> No na pewno się czuła bardzo tak onieśmielono, bo to też my się nie znali, no i to tak jak to będzie, co, ale, ale myślę, że to wszystko chyba w ten sposób mm, bardzo naturalnie. No ta, ta rola, mówię, młodej pani Godomzy była taka no, najbardziej, bardzo reprezentatywna, trzeba się tam musiała wyzdajać ładnie, żeby tam wszystko grało, spleść cubę i, i mieć gorset pięknie zawiązany i koszulę wyprasowaną, ale no całą tą jakby otoczkę koło tych, no to co powinno, to, to grali no głównie pytacy, no którzy dziś to jedne z najlepszych głosów w ogóle na Podhalu. Starościny to jest wspaniałe głosy, wiedziały co kany jak, drustki, także to jakby to, to nie było żadnym problemem właśnie.
Tak jak zagadała Jasiu Trebunia. No chyba no, jakoś najlepiej posło, bo no, sympatię mam ogromną do niego, znaliśmy się i, i jakoś tak myślę, że po koleżeńsku było, było tak przyjemniej. <laughs>
Nazywam się Jasiek Trebunia-Tutka, pochodzę z Górnego Dunajca. W dziewięćdziesiątym ósmym roku byłem młodym panem na Poroniańskim Lecie. Rolę młodego pana zaproponował mi Stanisław Gąsienica-Wawrytko, tu z Poronina. Tak się mi kojarzy, że on to wszystko organizował wtedy. No to takie wyróżnienie było. Właściwie to nie wiem czemu, bo było dużo fajnych chłopców przecież w Dunajcu i w Poroninie. No młodą panią była Kasia Śledź, moja serdeczna przyjaciółka. Prawie jak siostra, bo to i razem my Łódźki jeździła, zastępowała Hanię na koncertach, jak zaś Hania tam była w ciąży, czy co, to Kasia z nami wtedy. No i chodziliśmy razem do szkoły muzycznej, tak za od dziecka my się znali i przyjaźnili. Strasznie fajnie nam się grało, no tam ten dzień fajnie tak przeszedł. Była to taka próba, jakby się kto z nas namyślał żenić, albo, albo jakby my się razem nawet namyśleli, to już my przeprogowali się wcześniej. Naprawdę był to fajny taki niestresujący dzień. Na pewno my byli oba radzi, że możemy tu być na takim wielkim święcie w Poroninie.
To jest nie powiedziała z rodziny o jakichś dużych tradycjach, bo, bo, bo tata jest nie stąd, mama jest z Dębna Podhalańskiego. Dobrym trafem się tak zdarzyło, że się tu urodziła i wychowała, ale na pewno ze, ze zespołu to mnie kojarzyli. Dużym takim wsparciem to jest i to taką drogę, którą mi pokazał, był Władysław Trebunia. Takim dla mnie był mistrzem i mimo tego, że ja się uczyła u niego tylko grać, to oni mnie zabierali na różne, różne występy, różnego typu posiady, gdzie, gdzie w sumie tam się wiele rzeczy nauczyła. Nauczyła się jakiejś takiej naturalności. Tam też nigdy nie było żadnych prób, ale my wiedzieli, co kiedy zaśpiewać, znaliśmy się, więc, więc to, to na pewno było łatwiej, a to, że mnie wołali do tego wesela, myślę, że to było takie właśnie kojarzenie mnie chyba. Ja się wtedy dużo angażowała w różne, w różne rzeczy, które takie kulturalno-góralskie, które, które się działy w Poroninie, więc yy, myślę, że z tego względu, bo przecież Stanisław Wawrytko, cy, cy Pytace, bracia Poloki, to oni już jakby też już nie, nie byli związani już z żadnym zespołem, ale wyrośli w tradycjach.
No rola młodego pana na poroniańskim lecie to było naprawdę bardzo duże wyróżnienie, tak jak się przynajmniej czuł.
Bo to była najważniejsza impreza w Poroninie. Czekało się na te dni poroniańskiego lata, bo to wtedy było połączone z odpustem, tak jak zwykle w Poroninie. To już od dziecka pamiętam, że to się bardzo, bardzo czekało, kiedy to już będzie, to poroniańskie lato. No a co trzeba było umieć? No i nie wiem, zatańczyć, zaśpiewać, no i ubrać się pięknie po góralsku, no i być. Najważniejsze być też było, bo czasem na przykład młody pan znika i nie ma go na weselu. No rodzicami byli tak, Janina i Franciszek Świder, zbójnik, przydomek. Potem tak, drustkami była Ela Lańda, Marysia Świder, Hania Malacina, teraz Korpir. No a druzbami był Paweł, Paweł Maciata Goldek i Jędrek Cudzik Skupień, Skupień Grociorz Sałpy. Aha, i Lucynka chyba też była drustką. Tak mi się przypomina. Wiadomo, było to największe święto w Poroninie. Może było biedniej, ale w każdym kącie tu na całym placu słychać było śpiew. To jedna grupka, drugo, piąto. No i tak się mi widzi, że ludzie byli zzyci bardzo ze sobą. Powiedziałbym może bardziej niż dzisiok. Jeśli mógłbym jakoś zachęcić młodych, no do uczestniczenia i w zespołach, i, i w muzykowaniu, bo to też przecież ważne, i, no i żeby podtrzymowali przede wszystkim tę gwarę, bo to jest bardzo ważne, to jest nieodzowna część góralszczyzny. No bo to, co się nauczą, kiedy jest na to czas, to po te całe życie nikt im tego nie odbiera.
Mam tu takie zdjęcie też właśnie z poroniańskiego lata i właśnie se przybacuję, że wesele góralskie nawet było, co młodą panią grała tu Kasia Śledź ze Staskiem Pernicką. No, chrzestna matka Korcykula se śpiewała, ona se wiecznie, ona nie grała starościną, ale była jako gość i wiecznie se musiała sama zaśpiewać. A starościną była ciotka Ładunkula i Fiuska, a zaś moja mama z wujkiem Frankiem byli ojcami.
Ja dziś z takim ogromnym sentymentem Franciszka Zbójnika, który on wtedy, ta, on jakoś tak potem, tyle lat potem jeszcze godał, że wiesz, tyś jest moja córka, nie? Z, z Weselo i to było zawsze kago i on jest wtedy, dużo, dużo miał, musiał mieć roków, około osiemdziesięciu albo siedemdziesiąt porę, ale, ale to było takie fajne, nie? Jechać z takimi ludziami i, i oni się tym cieszyli, że, że jest takie święto i, i my się mogli skrzyknąć. To tak naprawdę było raz w roku, ale każdy znalazł czas na to, żeby się, żeby się iść, zaśpiewać, potańczyć, pobawić, nie? To jest trzeci raz, to już jak się w ogóle cała zaprawiono w tym. Mój ujek ksiądz Zonzel już zgodą Kaśka, już daj spokój, bo się nie wydos. <laughs> Także to ten trzeci raz już był taki, że ja już też wiedziała, że może trzeba już ustąpić, bo to jako jest, jakie są jakieś zmiany wtedy, no to, to a ta główna rola młodej pani na pewno przykuwa uwagę i, i można nie pamiętać, kto był drustką, w to starościną, ale wiadomo, kto był młodą panią wtedy. Duże święto, duże święto dzisiaj jest dla, dla, dla syczkich nas, dla, dla Poronian, także zawsze kansik, też miała na to więcej czasu, bo dzisiaj niestety, jak się już wyda, to jest, nie, przynajmniej na razie, dzieci są małe, e, trzeba, trzeba jakoś więcej tej uwagi poświęcić i, i dzisiaj to wspominam z takim rozrzewnieniem dużym, bo to były naprawdę lata fajne, czas był na to dobry i, i dobrze to było wykorzystane. Jak mnie jeszcze pytali, no to tym bardziej.